Ze mną Andrii Agapov po zwycięstwie Foxes 8-2 nad drugą drużyną wyznawców. Spodziewaliście się dzisiaj aż tak pewnego i wysokiego zwycięstwa?
Oczywiście, że nie, bo nie mamy rozszerzonego składu, mamy dużo ograniczony skład i zawsze u nas jest jedna zmiana tylko i dzisiaj ona była i na pewno to i zagrało. No, możliwe po prostu dzisiaj był jakiś nastrój taki na zwycięstwo.
No tak, zaczęliście fatalnie, można by powiedzieć, bo ta pierwsza stracona bramka już w pierwszej minucie, ale potem wszystko co dobrego to było z waszej strony.
Fatalnie, tak.
Czterech zawodników z tobą na czele zaliczyło dzisiaj dublet po dwa gole. Jaka była dzisiaj wasza najmocniejsza strona w tym spotkaniu?
Na pewno, że po prostu graliśmy bez strachu i już nic nie cisnę na nas, ni tablica, ni ten terminarz, który będzie dalej i który był, bo to jest, no, jestem nowa drużyna w tej prolidze. Nowe wszystkie zawodniki u nas, tylko pierwszy turniej grają razem. No i na pewno dalej coś będzie, ale nie, no, tak dzisiaj były gwiazdy na naszej stronie.
Mówi się u nas, że lepiej późno niż wcale. Długo czekaliście na to pierwsze zwycięstwo, ale ono wreszcie przyszło. Pójdziecie za ciosem?
Myślę, że no, jak ze względu na terminarz, jeszcze mamy jeden mecz, w którym możemy brać punkty. Ze względu na
Poziom przeciwnika?
poziom przeciwnika, ale z faworytem na pewno w ostatnim turze zagram, postaram się zagrać na maksa.
Życzę wam kolejnych zwycięstw w tym sezonie i dziękuję bardzo.
Dziękuję również.